Hej, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kubek, a to jest część druga, zagrajmy Sniper Elite V2, misja Konwój Schoneberga. Skończyliśmy mniej więcej w tym miejscu, nie jestem tego pewien, ale tak mi się coś zdaje. Od razu tam widzę snajpera, o, sobie go oznaczymy. Czy on się schował, czy co? On nas widział już chyba w tym momencie. Ja, to bez większej różnicy w sumie. Dobrze. O. O cholera, skąd się ten Niemiec wziął? Trochę mnie zagotowało? No tak można powiedzieć. Się mi cieplutko teraz zrobiło. Jakieś maski gazowe, jakieś dokumenty, co to jest? Nie widać. No ale nieważne. Mam tutaj miny pułapki, to sobie je rozstawię. Wiem, że się pewnie nie przydadzą. Ale co tam, kto bogatemu zabroni? Co jeszcze? Dynamite jest. No nic. Hops. Hops. <clears throat> O! Czyżby jakieś większe napierdalanie teraz nas czekało? <clears throat> Przepraszam, ale trochę jestem chory, znaczy gardło mi wysiada troszkę. A pewnie muszę strzelić w ten dynamit, co go wcześniej już założyłem. Jedzie? Jedź. O, to już nie jedzie. Za chwilę go unieruchomimy. Swoją drogą ciekawe, czy jest możliwe wysadzenie takiego dynamitu pociskiem. Chyba nie, coś mi się tak zdaje. To tylko takie science fiction w tej grze. No ale... No nic. Trzeba pozdejmować naszych przeciwników. No jak? Ja w niego strzeliłem przecież, co jest? Uuu, serduszko. Serduszko puka w rytmie cza-cza. Nie no, może nie będę lepiej śpiewał, bo mi to nie wychodzi. Bo mi to po prostu nie wychodzi. Boom! Headshot. Czułko. Idealnie. A tutaj do nas... No, co to... Jak ja mam zniszczyć czołg karabinem snajperskim?
Co, mam trafić w jakiś bak czy coś? Silnik? Nie, silnik to chyba nie. Dobra, tego sobie zdejmę, bo mnie tutaj nie ten. No, czapeczka to raczej... O, zniszczenie pojazdu. Skąd? Tu, stąd strzepią. Stąd do nas walili. Ja tak się zastanawiałem. Gdzie oni są? Tu są. Znaczy byli. Tutaj byli. Gdzieś jeszcze? Gdzieś jeszcze. Tam chyba ktoś biegł. Nie no, skąd oni strzelają? Stąd. A, tutaj. Dobra, to takie. To tak. Nie no, jeszcze skądś strzelują. Tu? Nie. Tutaj. Hello? Nie chciał się pokazać przez taką długą chwilę. No, tu jeszcze ktoś tam jest jeszcze. Dobra. To sobie pozdejmuję. To chyba wszyscy, z tego co zauważyłem. Chyba tak. Dobra, to ja tam sobie pójdę na dół. Tu. Ło, myślę, że już padłem. Nie wiem. Cały czas taka waleczna muzyka jest, to trochę mi się nie podoba. Nie lubię jej. Pytanie brzmi, czy ja dobrze idę? Chyba dobrze. Tak, dobrze, tu był ten obrazek, ta dziura w ścianie. O, nowe cele jakieś. Steine Granade. Steinhand Granate. Tak to się chyba czyta, nie wiem, nie jestem pewien. Obrzucamy ich. Dobrze, po sprawie. To my pociśniemy dalej, bo to jest chyba nasz cel. O, jakieś samoloty, jakieś tu wybuchy. Czysto. Dobrze. Dobiegamy dalej. Tu? Tu? Nie, tam jest nasz cel cały czas. Oj. Jakbym zapomniał czegoś zrobić. O, ładne ciężarówki. No, ale szyby mają kuloodporne.
Dobrze, co muszę? Przeszukać zwłoki. Podnieść. Co to jest? Luger. O, co to jest? Fajna broń. Opuść obszar. O, dobra. To takie. Musieliśmy jakiegoś Lugera zdobyć chyba. O. Swoją drogą ciekawe co za broń. Pistolet z tego co widziałem jakiś tam. Ale nie wiem, nie znam się dobrze na broniach. O, koniec misji. A to byłoby na tyle dzisiejszego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia.